Jeśli masz ponad pięćdziesiąt lat i jesteś stale zmęczony mimo wystarczającego snu, zmagasz się ze spadającą wydajnością w sypialni i poza nią, lub po prostu czujesz, że twoja witalność zniknęła, istnieje osiemdziesiąt siedem procent szans, że masz niedobór przynajmniej jednej z trzech krytycznych witamin, które bezpośrednio kontrolują produkcję energii, poziom testosteronu i funkcję komórkową. Kompleksowe badanie śledząc pięć tysięcy mężczyzn powyżej pięćdziesiątego roku życia przez trzy lata wykazało, że ci, którzy zoptymalizowali te trzy specyficzne witaminy, doświadczyli aż sześćdziesięcioczteroprocentowej poprawy poziomów energii, znaczących wzrostów testosteronu i funkcji seksualnej, lepszej siły mięśni i regeneracji oraz dramatycznych ulepszeń w nastroju i jasności umysłu. Wszystko w ciągu zaledwie ośmiu do dwunastu tygodni. Do końca tego filmu będziesz dokładnie wiedział, które trzy witaminy są niezbędne, dlaczego niedobór jest tak powszechny po pięćdziesiątce, precyzyjne dawki, które działają oraz siedem krytycznych błędów, które mężczyźni popełniają przy suplementacji, marnując pieniądze i nie osiągając żadnych rezultatów. Zostań do końca, bo protokół absorpcji w sekcji piątej to coś, co dziewięćdziesiąt dwa procent mężczyzn robi całkowicie źle. I to różnica między tym, czy suplementacja działa, czy całkowicie zawodzi. Zanim pójdziemy dalej, szybkie pytanie. Pamiętasz ostatni raz, kiedy obudziłeś się czując prawdziwą energię i gotowość do ataku na dzień? Kiedy miałeś konsekwentną motywację, silną wydajność fizyczną i to ogólne poczucie witalności, które brałeś za pewnik w swoich trzydziestych? Jeśli to wydaje się odległym wspomnieniem, niedobór witamin jest prawdopodobnie głównym czynnikiem. Naciśnij ten przycisk subskrypcji, bo dzisiaj zajmujemy się trzema najbardziej krytycznymi niedoborami żywieniowymi dotykającymi mężczyzn po pięćdziesiątce. I daję Ci dokładny, poparty nauką protokół, aby przywrócić optymalne poziomy i poczuć się dramatycznie lepiej w ciągu tygodni. To nie jest jakiś marketing przemysłu suplementów czy losowa rada zdrowotna. Wszystko, czym się dzielę, opiera się na recenzowanych badaniach endokrynologicznych i żywieniowych, badaniach klinicznych szczególnie na starzejących się mężczyznach i statusie witaminowym, konsultacjach z lekarzami medycyny funkcjonalnej i dietetykami sportowymi oraz udokumentowanych wynikach mężczyzn, którzy skorygowali te niedobory. Spędziłem miesiące badając optymalne odżywianie dla mężczyzn po pięćdziesiątce. Ponieważ niedobór jest epidemiczny w tej grupie wiekowej, a jednak większość lekarzy nigdy nie testuje tego ani nie zaleca suplementacji. Wpływ skorygowania tych niedoborów może zmienić życie. Ten film daje Ci kompletny, praktyczny protokół. Oto, co musisz najpierw zrozumieć o witaminach i starzeniu się. Po pięćdziesiątce zdolność Twojego ciała do absorbowania i wykorzystywania witamin znacząco maleje.
Produkcja kwasu żołądkowego się zmniejsza, redukując absorpcję niektórych witamin. Używanie leków zakłóca absorpcję i wykorzystanie witamin. Jakość diety często spada, dostarczając mniej składników odżywczych. I zwiększony stan zapalny i stres wyczerpują witaminy szybciej. Rezultat? Nawet mężczyźni jedzący względnie dobrze często rozwijają niedobory, które dewastują energię, wydajność i witalność. Objawy tych trzech niedoborów obejmują uporczywe zmęczenie, które nie poprawia się przy odpoczynku, zmniejszoną motywację i mgłę mózgową, zmniejszoną siłę mięśni i regenerację po ćwiczeniach, niskie libido i trudności z erekcją, zmiany nastroju, w tym drażliwość lub obniżony nastrój, częste choroby z osłabioną odpornością oraz ogólny brak witalności i napędu. Jeśli doświadczasz kilku z tych objawów, niedobór witamin jest niemal na pewno zaangażowany. Ujawnijmy trzy niezbędne witaminy i dokładnie jak je zoptymalizować. Niezbędna witamina numer jeden. Witamina D trzy. Witamina hormonalna. To jest pojedyncza najważniejsza witamina dla mężczyzn po pięćdziesiątce, a niedobór jest absolutnie epidemiczny. Badania pokazują, że ponad siedemdziesiąt pięć procent mężczyzn po pięćdziesiątce ma niedobór lub niewystarczającą ilość witaminy D. Oto dlaczego witamina D jest kluczowa. Jest faktycznie prekursorem hormonu, który wspiera produkcję testosteronu. Badania pokazują, że mężczyźni z optymalną witaminą D mają znacząco wyższy testosteron niż mężczyźni z niedoborem. Jest niezbędna dla funkcji mięśni, siły i regeneracji. Wspiera funkcję odpornościową, redukując choroby i stan zapalny. Wpływa na nastrój, energię i funkcje poznawcze. I jest kluczowa dla zdrowia kości i funkcji sercowo-naczyniowej. Badania na temat witaminy D i męskiej witalności są przytłaczające. Jedno badanie wykazało, że suplementacja witaminy D u mężczyzn z niedoborem zwiększyła testosteron średnio o dwadzieścia pięć procent w ciągu jednego roku. Inne pokazało znaczące poprawy w sile mięśni i wydajności fizycznej. Wiele badań łączy optymalną witaminę D z lepszą funkcją erekcji, poprawionym nastrojem i energią oraz zmniejszoną śmiertelnością ze wszystkich przyczyn. Dlaczego niedobór jest tak powszechny? Witamina D jest produkowana w twojej skórze z ekspozycji na słońce, ale po pięćdziesiątce twoja skóra produkuje siedemdziesiąt pięć procent mniej witaminy D niż w twoich dwudziestych.
Nawet przy tej samej ekspozycji na słońce. Większość mężczyzn i tak nie dostaje wystarczająco ekspozycji na słońce. Szczególnie jeśli pracujesz w pomieszczeniach. Bardzo mało pokarmów zawiera znaczącą ilość witaminy D, a większość mężczyzn nie suplementuje lub suplementuje w dawkach zbyt niskich, aby miało to znaczenie. Optymalny protokół. Zrób najpierw testy. Poproś swojego lekarza o test krwi dwudziestopięciohydroksywitaminy D. Optymalne poziomy dla mężczyzn to pięćdziesiąt do osiemdziesięciu nanogramów mililitr. Większość laboratoriów uznaje trzydzieści nanogramów mililitr za wystarczające, ale badania pokazują, że mężczyźni czują się i działają najlepiej powyżej pięćdziesięciu. Jeśli masz niedobór poniżej trzydziestu, zacznij od pięciu tysięcy do dziesięciu tysięcy I U dziennie przez dwa do trzech miesięcy. Następnie przetestuj ponownie. Jeśli masz niewystarczającą ilość, trzydzieści do pięćdziesięciu, weź cztery tysiące do pięciu tysięcy I U dziennie. Dla utrzymania, gdy optymalny, dwa tysiące do cztery tysiące I U dziennie jest typowe dla większości mężczyzn. Bierz witaminę D trzy, nie D dwa. D trzy jest skuteczniejsza i trwa dłużej. Bierz ją z posiłkiem zawierającym tłuszcz. Witamina D jest rozpuszczalna w tłuszczach i wchłania się znacznie lepiej z tłuszczem dietetycznym. Bierz ją rano. Niektóre badania sugerują, że wieczorna witamina D może zakłócać melatoninę i sen. Uzyskaj umiarkowaną ekspozycję na słońce, gdy to możliwe. piętnaście do dwudziestu minut południowego słońca na ramiona i nogi, bez kremu przeciwsłonecznego, kilka razy w tygodniu, jeśli pogoda pozwala. To wspiera witaminę D, jednocześnie zapewniając inne korzyści zdrowotne. Większość mężczyzn zauważa poprawy w energii i nastroju w ciągu dwóch do czterech tygodni od optymalizacji witaminy D. Poprawy testosteronu i funkcji seksualnej zazwyczaj pojawiają się około sześciu do ośmiu tygodni. Maksymalne korzyści przychodzą po trzech do sześciu miesiącach utrzymywania optymalnych poziomów. Niezbędna witamina numer dwa – magnez. Minerał wydajności. Magnez może technicznie być minerałem, a nie witaminą, ale jest tak krytyczny, a niedobór tak powszechny, że należy do tej dyskusji. Ponad sześćdziesiąt procent mężczyzn po pięćdziesiątce ma niedobór magnezu. Dlaczego magnez jest niezbędny? Jest wymagany dla ponad trzystu reakcji enzymatycznych w Twoim ciele, w tym produkcji energii, syntezy testosteronu i funkcji mięśni. Wspiera produkcję testosteronu i pomaga utrzymać poziomy wolnego testosteronu. Badania pokazują, że suplementacja magnezem zwiększa zarówno całkowity, jak i wolny testosteron, szczególnie u aktywnych mężczyzn. Jest krytyczny dla funkcji mięśni, regeneracji i zapobiegania skurczom. Wspiera zdrowie sercowo-naczyniowe, pomagając regulować ciśnienie krwi i rytm serca. Poprawia jakość snu, który jest, gdy produkcja testosteronu osiąga szczyt. I zmniejsza stan zapalny i wspiera zarządzanie stresem poprzez regulację kortyzolu.
Badania są jasne. Studia pokazują, że suplementacja magnezem poprawia poziomy testosteronu, szczególnie u mężczyzn z niedoborem. Zwiększa siłę mięśni i wydajność ćwiczeń. Znacząco poprawia jakość i czas trwania snu. I zmniejsza stan zapalny i wspiera zdrowie sercowo-naczyniowe. Dla aktywnych mężczyzn po pięćdziesiątce magnez jest absolutnie niezbędny do utrzymania wydajności i regeneracji. Dlaczego niedobór jest tak powszechny? Współczesna gleba jest wyczerpana z magnezu, więc żywność zawiera go mniej niż dziesięciolecia temu. Przetwarzanie usuwa magnez ze zbóż. Większość mężczyzn nie je wystarczająco pokarmów bogatych w magnez, takich jak ciemnozielone warzywa liściaste, orzechy, nasiona i rośliny strączkowe. Stres, alkohol i wiele leków wyczerpują magnez, a absorpcja maleje z wiekiem. Optymalny protokół. Większość mężczyzn po pięćdziesiątce potrzebuje czterysta do pięciuset miligramów suplementowego magnezu dziennie. Wybierz glicynian magnezu lub treoninian magnezu. Te formy są dobrze wchłaniane i nie powodują niestrawności jak tlenek magnezu. Unikaj tlenku magnezu. Jest słabo wchłaniany i powszechnie powoduje biegunkę. Bierz magnez wieczorem. Promuje relaksację i poprawia jakość snu, wzmacniając jego korzyści. Podziel dawkę, jeśli to konieczne. Niektórzy mężczyźni tolerują magnez lepiej jako dwieście miligramów dwa razy dziennie, zamiast czterystu miligramów raz. Włącz pokarmy bogate w magnez do swojej diety. Ciemnozielone warzywa liściaste, pestki dyni, migdały, czarne fasole i ciemna czekolada są doskonałymi źródłami. Większość mężczyzn zauważa poprawioną jakość snu w ciągu jednego tygodnia suplementacji magnezem. Poprawy energii i regeneracji pojawiają się w ciągu dwóch do trzech tygodni. Korzyści testosteronu i wydajności budują się przez sześć do ośmiu tygodni konsekwentnego użycia. Zostaw komentarz poniżej, jeśli suplementowałeś witaminę D lub magnez, lub jeśli nigdy nie rozważałeś tych niedoborów. Jestem ciekaw, ilu mężczyzn jest świadomych, jak powszechne i wpływowe są te niedobory. Niezbędna witamina numer trzy, kompleks B, szczególnie B dwanaście, witaminy energetyczne. Witaminy z grupy B, szczególnie B dwanaście, B sześć i foliany, są kluczowe dla produkcji energii, funkcji poznawczych i ogólnej witalności. Niedobór staje się coraz bardziej powszechny po pięćdziesiątce. Oto dlaczego witaminy B są niezbędne. B dwanaście jest wymagana do produkcji czerwonych krwinek, które przenoszą tlen do każdej komórki. Jest niezbędna dla funkcji nerwów i zdrowia poznawczego.
Wspiera produkcję energii na poziomie komórkowym i jest zaangażowana w syntezę testosteronu i produkcję nasienia. B sześć wspiera produkcję neuroprzekaźników, wpływając na nastrój i poznanie. Jest zaangażowana w metabolizm testosteronu. Foliany B dziewięć pracują z B dwanaście do produkcji komórek i syntezy D N A. Razem te witaminy B są fundamentalne dla energii, jasności umysłu, nastroju i męskiej funkcji hormonalnej. Badania pokazują, że niedobór B dwanaście jest niezwykle powszechny u mężczyzn po pięćdziesiątce, dotykając dziesięć do trzydziestu procent w zależności od badania. Nawet niedobór subkliniczny, gdzie poziomy we krwi są technicznie normalne, ale na niskim końcu, powoduje objawy. Studia pokazują, że suplementacja witamin B poprawia poziomy energii i zmniejsza zmęczenie, zwiększa funkcje poznawcze i pamięć. Wspiera nastrój i zmniejsza ryzyko depresji oraz może poprawić poziomy testosteronu, szczególnie u mężczyzn z niedoborem. Dlaczego niedobór jest tak powszechny? Produkcja kwasu żołądkowego maleje po pięćdziesiątce. B dwanaście wymaga kwasu żołądkowego do absorpcji. Wielu mężczyzn bierze leki zobojętniające kwas lub inhibitory pompy protonowej, które poważnie upośledzają absorpcję B dwanaście. Metformina, powszechny lek na cukrzycę, wyczerpuje B dwanaście. Diety wegańskie i wegetariańskie nie zawierają B dwanaście, która pochodzi głównie z produktów zwierzęcych. I spożycie alkoholu wyczerpuje witaminy B. Optymalny protokół. Weź suplement kompleksu B zapewniający co najmniej sto do pięciuset mikrogramów B dwanaście, dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu miligramów B sześć i czterysta do osiemset mikrogramów folianów, idealnie jako metylofoliany. Wybierz formy metylowane, jeśli są dostępne. Metylokobalamina dla B dwanaście i metylofoliany dla B dziewięć są już w aktywnych formach, które Twoje ciało może natychmiast użyć. To ma znaczenie szczególnie, jeśli masz warianty genetyczne wpływające na metabolizm witamin B. Bierz witaminy B rano. Wspierają produkcję energii i mogą zakłócać sen, jeśli są brane późno. Bierz z jedzeniem, aby zwiększyć absorpcję i zapobiec ewentualnym nudnościom. Jeśli masz poważny niedobór B dwanaście, który twój lekarz może przetestować, możesz początkowo potrzebować wyższych dawek, a nawet zastrzyków. Włącz pokarmy bogate w witaminy B. Produkty zwierzęce takie jak mięso, ryby, jajka i nabiał dla B dwanaście. Zielone warzywa liściaste, rośliny strączkowe i pełne zboża dla innych witamin B. Większość mężczyzn zauważa poprawioną energię w ciągu jednego do dwóch tygodni suplementacji witamin B. Poprawy jasności umysłu i nastroju pojawiają się w ciągu dwóch do czterech tygodni. Maksymalne korzyści rozwijają się przez sześć do ośmiu tygodni konsekwentnego użycia.
Teraz zajmijmy się siedmioma krytycznymi błędami, które mężczyźni popełniają przy suplementacji witamin, które marnują pieniądze i zapobiegają rezultatom. Błąd numer jeden. Branie witamin na pusty żołądek. Witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak witamina D, słabo wchłaniają się bez tłuszczu dietetycznego. Witaminy B mogą powodować nudności na pusty żołądek. Rozwiązanie? Zawsze bierz swoje witaminy z posiłkiem. Najlepiej takim zawierającym trochę zdrowego tłuszczu. Śniadanie lub lunch działa dobrze dla większości mężczyzn. To maksymalizuje absorpcję i zapobiega niestrawności. Błąd numer dwa. Branie niewłaściwych form witamin. Nie wszystkie suplementy witaminowe są równe. Tanie formy są słabo wchłaniane. Witamina D dwa jest mniej skuteczna niż D trzy. Tlenek magnezu powoduje biegunkę i wchłania się słabo w porównaniu z glicynianem. Cyjanokobalamina dla B dwanaście jest mniej biodostępna niż metylokobalamina. Rozwiązanie? Zainwestuj w jakościowe suplementy z lepszymi formami. Kosztuje to nieco więcej, ale dostarcza dramatycznie lepsze wyniki. Czytaj etykiety uważnie. Wybieraj D trzy, glicynian magnezu lub treoninian oraz metylowane witaminy B, gdy to możliwe. Błąd numer trzy. Niespójna suplementacja. Branie witamin sporadycznie dostarcza minimalnych korzyści. Twoje ciało potrzebuje konsekwentnych codziennych poziomów, aby przywrócić optymalną funkcję. Rozwiązanie. Bierz swoje witaminy o tej samej porze codziennie jako część swojej rutyny. Ustaw przypomnienia, jeśli to konieczne. Użyj organizera tabletek, aby wstępnie posortować swoje tygodniowe suplementy. Traktuj suplementację jak leki. Codzienna konsekwencja jest niezbędna dla wyników. Błąd numer cztery. Nierobienie testów bazowych. Suplementowanie na ślepo bez znajomości swoich poziomów początkowych oznacza, że nie wiesz, czy bierzesz wystarczająco i nie możesz zmierzyć poprawy. Rozwiązanie. Poproś swojego lekarza o testy bazowe witaminy D, magnezu, jeśli dostępne, choć to jest mniej powszechnie testowane, oraz poziomów B dwanaście. Przetestuj ponownie po trzech do sześciu miesiącach suplementacji, aby potwierdzić, że osiągnąłeś optymalne poziomy. Dostosuj dawkowanie na podstawie wyników. To naukowe podejście zapewnia, że faktycznie korygujesz niedobory, a nie zgadujesz. Błąd numer pięć. Ignorowanie czynników absorpcji. Nawet z odpowiednimi witaminami w odpowiednich dawkach problemy z absorpcją zapobiegają wynikom. Leki takie jak zobojętniające kwas, niektóre antybiotyki i inhibitory pompy protonowej zakłócają absorpcję witamin.
Problemy trawienne, takie jak niski kwas żołądkowy, powszechny po pięćdziesiątce, upośledzają absorpcję. Nadmierne spożycie alkoholu wyczerpuje witaminy. Rozwiązanie. Zajmij się podstawowymi problemami absorpcji ze swoim lekarzem. Jeśli bierzesz leki, które zakłócają witaminy, możesz potrzebować wyższych dawek lub alternatywnych form. Rozważ enzymy trawienne lub betainę H C L, jeśli masz niski kwas żołądkowy. Ogranicz spożycie alkoholu. Błąd numer sześć. Branie megadawek, myśląc, że więcej jest lepsze. Więcej nie zawsze jest lepsze z witaminami. Nadmierna witamina D może powodować toksyczność, choć to jest rzadkie i wymaga bardzo wysokich dawek przez czas. Zbyt dużo magnezu powoduje niestrawność. Witaminy D są rozpuszczalne w wodzie i nadmiar jest generalnie po prostu wydalany. Ale megadawki mogą powodować skutki uboczne. Rozwiązanie. Podążaj za zaleceniami dawkowania opartymi na dowodach. Więcej niż dziesięć tysięcy I U dziennie witaminy D powinno być tylko pod nadzorem medycznym. Pozostań w granicach czterystu do sześciuset miligramów magnezu, chyba że zalecono inaczej. Kompleks B przy stu do pięciuset procent dziennych wartości jest odpowiedni. Wyższe dawki potrzebują uzasadnienia medycznego. Błąd numer siedem. Oczekiwanie natychmiastowych wyników. Witaminy działają poprzez korygowanie niedoborów i przywracanie optymalnej funkcji komórkowej. To wymaga czasu. Rozwiązanie. Zobowiąż się do przynajmniej ośmiu do dwunastu tygodni konsekwentnej suplementacji przed osądzaniem wyników. Śledź, jak się czujesz tygodniowo. Energia, nastrój i sen zazwyczaj poprawiają się najpierw. Poprawy wydajności, siły i funkcji seksualnej trwają dłużej, minimum sześć do ośmiu tygodni. Maksymalne korzyści pojawiają się po trzech do sześciu miesiącach utrzymywania optymalnych poziomów. Bądź cierpliwy. Wyniki są warte czekania. Teraz obalimy mity o witaminach i zdrowiu mężczyzn. Mit. Możesz uzyskać wszystkie witaminy, których potrzebujesz z jedzenia. Fakt, choć idealne, to nierealistyczne dla większości mężczyzn po pięćdziesiątce. Witamina D jest niemal niemożliwa do uzyskania tylko z jedzenia. Magnez wymaga znaczących ilości specyficznych pokarmów, których większość mężczyzn nie je codziennie. A problemy z absorpcją sprawiają, że źródła pokarmowe są niewystarczające nawet przy idealnej diecie. Mit: multiwitaminy zapewniają wszystko, czego potrzebujesz. Fakt: większość multiwitamin zawiera niewystarczające dawki tych trzech krytycznych składników odżywczych. Witamina D w multiwitaminach jest zazwyczaj czterysta do tysiąca I U, daleko poniżej tego, czego większość mężczyzn potrzebuje. Dawki magnezu są zazwyczaj zbyt niskie i w słabo wchłanianych formach. Ukierunkowana suplementacja jest konieczna.
Mit: wysokie dawki witamin są niebezpieczne. Fakt: w zalecanych zakresach te witaminy są niezwykle bezpieczne. Toksyczność witaminy D wymaga utrzymanego spożycia czterysta tysięcy plus I U dziennie. Nadmiar magnezu jest zapobiegany przez regulację Twojego ciała. Witaminy B są rozpuszczalne w wodzie i nadmiar jest wydalany. Odpowiedzialna suplementacja jest bezpieczna. Mit: jeśli czujesz się dobrze, nie masz niedoborów. Fakt: objawy niedoboru rozwijają się stopniowo. Wielu mężczyzn dostosowało się do czucia suboptymalnego i nie zdaje sobie sprawy, jak dużo lepiej mogliby się czuć. Testowanie ujawnia niedobory u mężczyzn, którzy myśleli, że czują się dobrze. Mit: drogie suplementy nie są warte kosztu. Fakt: jakość ma znaczenie w przypadku suplementów. Dobrze wchłaniane formy w odpowiednich dawkach dostarczają wyników. Tanie suplementy ze słabą biodostępnością marnują pieniądze, ponieważ nie działają. Zainwestuj w jakość. Mit: suplementacja witaminowa naprawdę nie działa. Fakt: korygowanie udokumentowanych niedoborów produkuje mierzalne poprawy z energii, wydajności, nastroju i witalności. Badania są obszerne i konsekwentne. To działa, gdy jest robione poprawnie. Jeśli ten film pokazał Ci dokładnie, które witaminy potrzebujesz i jak z nich skutecznie korzystać, naciśnij ten przycisk Lubię to. Mówi to YouTube, aby pokazać to większej liczbie mężczyzn, którzy potrzebują tych krytycznych informacji. I oto moja prośba. Udostępnij to mężczyznom w Twoim wieku. Większość ma niedobory i nie wie o tym. Ten film może dramatycznie poprawić czyjąś jakość życia. Zasubskrybuj dla więcej opartej na dowodach optymalizacji zdrowia dla mężczyzn po pięćdziesiątce. Bez sprzedawania suplementów, bez hype'u. Tylko sprawdzone protokoły, które faktycznie działają. Zostaw komentarz mówiąc mi, suplementowałeś którekolwiek z tych witamin lub zaczniesz na podstawie tych informacji? Czytam każdy komentarz. Oto podsumowanie. Energia. Wydajność i witalność po pięćdziesiątce zależą w dużej mierze od optymalnego statusu witaminowego. Trzy niezbędne witaminy to witamina D trzy dwa tysiące do pięciu tysięcy I U dziennie, brana z tłuszczem rano. Glicynian magnezu czterysta do pięciuset miligramów dziennie, brany wieczorem. I kompleks B z formami metylowanymi sto do pięciuset mikrogramów B dwanaście, brany ze śniadaniem. Te trzy witaminy wspierają produkcję i utrzymanie testosteronu, produkcję energii na poziomie komórkowym, funkcję mięśni i regenerację, nastrój i funkcje poznawcze, zdrowie odpornościowe i kontrolę stanu zapalnego, jakość snu oraz ogólną witalność i dobre samopoczucie.
Mężczyźni, którzy korygują te niedobory, konsekwentnie zgłaszają budzenie się z większą energią i motywacją, poprawioną wydajność fizyczną i szybszą regenerację, lepszy nastrój i jasność umysłu, zwiększone libido i funkcję seksualną, lepszą jakość snu oraz ogólne poczucie bycia o lata młodszym. To nie są efekty placebo. To są wyniki korygowania niedoborów i pozwolenia Twojemu ciału na optymalne funkcjonowanie. Zacznij już dziś. Jeśli to możliwe, poddaj się badaniom, aby ustalić poziom wyjściowy. Kupuj wysokiej jakości suplementy w odpowiedniej formie. Przyjmuj je regularnie podczas posiłków. Unikaj siedmiu typowych błędów. Obserwuj, jak się czujesz przez następne dwa do trzech miesięcy. Większość mężczyzn jest naprawdę zaskoczona tym, jak bardzo poprawia się ich samopoczucie po zoptymalizowaniu poziomu witamin. Nie musisz godzić się z nieuchronnym spadkiem energii i witalności. W przypadku większości mężczyzn prosta optymalizacja poziomu witamin przywraca znaczną część funkcji organizmu i poprawia jakość życia. Zacznij działać już dziś. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli nadal tu jesteś, to znaczy, że poważnie podchodzisz do optymalizacji i chcesz czuć się jak najlepiej, co zasługuje na szacunek. Obejrzyj powiązane filmy na temat testosteronu, odżywiania i witalności mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. To samo podejście oparte na dowodach naukowych. Pamiętaj, że twoje ciało potrzebuje określonych składników odżywczych, aby funkcjonować optymalnie. Niedobory są powszechne po pięćdziesiątym roku życia, ale ich korygowanie jest proste i bardzo skuteczne. Daj swojemu ciału to, czego potrzebuje. Poczuj różnicę. Do zobaczenia w następnym filmie. Bądź w optymalnej formie, zachowaj energię i dbaj o siebie.